Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.
A teraz, proszę Państwa, temat prawa kościelnego, który okazuje się być niezwykle istotny też dla nas, dla wierzących, dla katolików. A moim i Państwa gościem jest ksiądz Michał Siennicki. Szczęść Boże, proszę księdza.
Szczęść Boże, pozdrawiam serdecznie słuchaczy, pozdrawiam pana redaktora.
Oczywiście ten wstęp pozwolę sobie jeszcze wydłużyć kawałeczek, bo to sprawa ważna oczywiście jak zawsze dla wierzących, ale też z tego powodu, że zmiany w prawie kanonicznym mówią, że możliwe staje się, aby osoba bez święceń była przełożonym w kleryckiej wspólnocie życia konsekrowanego. Co to znaczy w przełożeniu z języka jakoś bardziej kościelnego na taki język zwykłych ludzi, na, na to, żebyśmy mogli dokładnie zrozumieć, na czym ta zmiana polega?
No właśnie, problem jest w przełożeniu, dlatego że nawet język polski nie do końca oddaje to, co zostało wczoraj jakby ujawnione, opublikowane na stronach watykańskich. Osoba świecka bez święceń to chodzi o członka wspólnoty zakonnej, który nie posiada święceń, a więc w rozumieniu, w logice prawa kanonicznego jest osobą świecką, no bo osoby w kościele uważamy za duchowne, czyli ci, którzy przyjęli święcenia, i świeckie, którzy takich święceń nie posiadają. I na przykład bracia zakonni, którzy nie są kapłanami, którzy nie przyjęli święceń, są w takim rozumieniu prawa zakonnego, prawa kanonicznego, są osobami świeckimi. Stąd też wczoraj papież jakby pozwolił na to, że takie osoby mogą być przełożonymi, bo do tej pory we wspólnotach zakonnych, te, które były kleryckimi, czyli tam, gdzie była większość księży, które takimi zostały ustanowione, przełożonymi mogli być tylko właśnie duchowni, czyli księża. A pojawił się, pojawiła się potrzeba, żeby to prawo zmienić.
Czyli um, osoby będące na pewnej drodze już do kapłaństwa, nie, oczywiście nie chodzi, proszę Państwa, o to, że e, wszyscy świeccy mogą e, być takimi przełożonymi, tylko osoby będące na pewnej drodze, ale jeszcze bez święceń. Czy tak, proszę księdza?
To osoby, które są już zakonnikami w stu procentach, czyli złożyły śluby wieczne i w ogóle nie zamierzają zostać księżmi.
Mhm. Mhm.
Chodzi o to, że są bracia zakonni, franciszkanie, paulini, pallotyni, którzy przez całe życie jakby oni w ogóle nie zamierzają zostać księżmi. Oni są członkami naszej wspólnoty życia konsekrowanego, są zakonnikami, ale nigdy nie otrzymali święceń kapłańskich i takich święceń nie, nie chcą otrzymać, bo inaczej wybrali swoją drogę. I do tej pory było tak, że takie osoby nie mogły być przełożonymi, no bo prawo kanoniczne mówiło, że to są osoby, jakby, które mają za zadanie jakby inne zadanie, nie zadanie bycia przełożonymi. A wczoraj papież Franciszek, zmieniając kanon pięćset osiemdziesiąty ósmy Kodeksu Prawa Kanonicznego, reformując odrobinę znowu prawo kanoniczne, zezwala na to, żeby takie osoby były. Ja może podam przykład, który wczoraj już też pojawił się w mediach, który ja użyłem. Sześć lat temu, kiedy nasza kapituła generalna obradowała i myślała o zmianie prawa, okazało się, że w takich krajach, szczególnie jak Niemcy, jak Stany Zjednoczone, są bracia zakonni, ci, którzy nie chcą być księżmi, oni mają inne powołania, ale mają świetne wykształcenie, są świetnymi menadżerami, oni by się nadawali na przełożonych, a księża wtedy, ci, którzy posiadają święcenia, mogliby się w stu procentach jakby zaangażować tylko i wyłącznie w sprawowanie sakramentów, posługę duszpasterską. I takiej możliwości nie było sześć lat temu, bo prawo kanoniczne powiedziało stop, natomiast po wczorajszej zmianie, takie zmiany, o których my myśleliśmy w naszym życiu pallotyńskim, jest teraz możliwe.
Troszkę uprzedził ksiądz wobec tego moje pytanie, cóż to za wyjątkowa okazja była. Teraz lepiej rozumiemy, że faktycznie pozwala to ukierunkować swoje działania albo na posługę duszpasterską księży, albo po prostu na działania zakonne rozumiane w inny sposób menadżerski, bądź chociażby pewnie też na przykład akademicki, bo pewnie to też wchodzi w grę.
Mhm.
Ale podjął ksiądz wątek różnicy pewnego rodzaju też formacji seminaryjnej między chociażby pallotynami, a taką formacją stricte prowadzącą do święceń, święceń duchowych. Na czym polega ta formacja chociażby u pallotynów? Może ktoś z naszych słuchaczy po wysłuchaniu takiego opisu księdza stwierdzi, że to jest właśnie coś dla niego.
No, to by było świetne, jakby w tym roku zgłosiło się kilkunastu albo kilkudziesięciu kandydatów do pallotynów. Serdecznie zapraszamy, drzwi naszej wspólnoty są otwarte. To jest tak, że są księża tak zwani diecezjalni, czyli taki, którzy, których bardzo często spotykamy i oni mają taką sześcioletnią formację, seminarium przechodzą i nie wiążą się ślubami zakonnymi, tylko jakby takim związaniem z Kościołem dla nich jest sakrament święceń, kiedy przy diakonacie, później przy sakramencie kapłaństwa składają takie przyrzeczenia i to jest jakby związek ich z Kościołem. Natomiast w przypadku nas, zakonników albo członków Stowarzyszeń Życia Apostolskiego, bo pallotyni nie do końca są zakonem, ale to jest bardzo długi i zawiły temat, my mamy przed semi...
Mam nadzieję, że kiedyś o tym na naszej antenie jeszcze porozmawiamy, proszę księdza, bo to są faktycznie e, niezwykle ciekawe rzeczy.
Tak. Tak, napisałem o tym doktorat, więc myślę, że jedna audycja nie wystarczy akurat w tym przypadku. Natomiast jeśli chodzi o pallotynów, to my przed seminarium mamy nowicjat i później po pierwszym roku nowicjatu, drugi rok nowicjatu już jest odbywany w seminarium w Ołtarzewie i tam już odbywają się też studia później sześcioletnie. Ale w przypadku zakonników, franciszkanów, salezjanów, jezuitów, to też jakby odgrywa niezwykłą rolę charyzmat, czyli to jest wspólnota, która żyje według jakiegoś określonego modelu i na przykład modelem dla pallotynów to jest to, co nasz święty założyciel Wincenty Pallotti powiedział, apostolstwo uniwersalne. To znaczy nie można być apostołem tylko od ambony, od ołtarza i w konfesjonale, chociaż to jest niezwykle ważne, niezwykle istotne, ale apostołem można być w każdym momencie i wszędzie, nawet będąc gościem najlepszego poranka rozgłośni katolickiej.
No taką mamy nadzieję, proszę księdza, że też chociaż trochę udaje nam się ewangelizować na tej antenie, ale propos Ołtarzewa jeszcze, bo myślę, że to jest coś, co może naszych słuchaczy zainteresować.
Mhm.
Kiedy taki człowiek do Ołtarzewa przybywa, co zastaje? Bo sama nazwa, no chyba bardziej związanej z formacją katolicką być nie może.
Co zostaje w Ołtarzewie? To powiem tak, siódmego maja, czyli kilkanaście dni temu, w naszym seminarium były święcenia kapłańskie. Arcybiskup Stanisław Gądecki, przewodniczący Konferencji Episkopatu, wyświęcił sześciu kandydatów. I my od kilku lat na ten weekend, kiedy w sobotę są święcenia kapłańskie, kiedy piątek jest takim szczególnym dniem przygotowania przed święceniami i w niedzielę jest później świętowanie po, po święceniach, zapraszamy młodych ludzi. I w tym roku kilkunastu właśnie takich ludzi, którzy się zastanawiają nad tym, czy nie zostać księdzem, czy nie zostać pallotynem, przyjechało i oni jakby mogli okazję, mieli taką okazję, żeby zobaczyć, jak wygląda nasze życie na co dzień, chociaż no w takim szczególnym, wyjątkowym czasie. Więc na przykład w piątek byli na wykładach, akurat byli na moich wykładach z prawa kanonicznego. Mogli zobaczyć, jak wygląda życie we wspólnocie, no bo też życie zakonnika, życie człowieka, który jest członkiem Stowarzyszenia Życia Apostolskiego Pallotyna, to jest bardzo mocny jakby element życia wspólnotowego, życia nie w pojedynkę, nie księdza, który jest rzucony trochę sobie sam, tylko szczególnego życia w, we wspólnocie. I myślę, że to w Ołtarzewie można zobaczyć.
A pewnie nie tylko zobaczyć, proszę Państwa, ale e, przeżyć, odczuć i nie wiem, proszę księdza, czy mi wolno, ale gdyby ktoś z Państwa miał jeszcze jakieś pytania co do formacji seminaryjnej, czy do formacji w ogóle, no to pewnie nie ma problemu, żeby chociażby zapytać i znaleźć takie informacje, czy to w internecie, czy kontakt, na który można napisać i dowiedzieć się więcej.
Dokładnie tak. Wystarczy wygooglować, pozwolę sobie powiedzieć, ksiądz Marcin Przywara to jest specjalista, który zajmuje się powołaniami i kontaktami, ale wystarczy wpisać sobie W S D, e, Ołtarzew i tam wszystkie kontakty będą. Serdecznie zapraszamy.
No cóż, to nie pozostaje nam nic innego, jak zaprosić Państwa do chociażby odwiedzenia tej strony. Może coś przyciągnie Państwa uwagę też po to, żeby pojechać, zobaczyć, porozmawiać, zapytać i a nuż coś dobrego się wydarzy. Bardzo dziękuję, proszę księdza. Ksiądz Michał Siennicki był moim i Państwa gościem.
Dziękuję.
Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia. Pozdrawiam pana i słuchaczy.
Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.